Jesteśmy w Józefowie i robimy sobie krótką rundeczkę. Dzisiaj Grzesiu testował swój nowy bagażnik. Rynek w Józefowie. Jedziemy sobie szlakiem krawędziowym. I się zaczyna przygoda. No i tak to można jeździć. I gdzie to skręca w lewo? Tu. Oż ty w życiu. Ale fajne. Grzesio ma te swoje enduro. Nie. P K P. No. Co to za miejsce jest? Jakaś mogiła. No. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ale piaseczek. Kurde. I kask by mi zdjęło. Tak to w życiu bywa. Na tym Roztoczu. Coś jakby nie tu. Gdzieś tam w prawo. Powinniśmy bardziej. Wiesz? Bardziej w prawo. Uff. Tutaj chłopaków nie ma. Gdzie wy jesteście? Gdzieś tu jest. Uwaga, dziura. dziewięćdziesiąt stopni w prawo. To ja nie bardzo to widzę. Aha.
Jest lewo, pierwsze.
Tamtędy lepiej, Grzesiu? Chyba tędy lepiej. No kierunek mamy dobry. Ładnie, nie? To gdzie my jesteśmy? Chyba to nie ma sensu.
Jestem, to dasz radę.
E, tu przecież korby zapadają się w tym. Grzesio, a, jedź, Adrian, jedź, uratujesz, rzucisz koło temu.
Nagrywaj. Tylko, tylko tak, tak bardziej, bardziej pod Grześka.
Błoto wciąga! Oż ty jest.
Idzie. No tak. Obaj.
To chyba, że nam to wszystko odpadnie.
No kurde, co to jest? <laughs> No trochę piachu mamy, no. Co zrobisz? Roztocze, no. Gdzie wy jesteście? Enduro chciał ten, to niech ma. A brrr.
Kolana sobie umyj.
I to będzie się mył. Jak tam endurowiec? <laughs> Spocony. Już mówiłem, że dobra trasa będzie. Chodźcie. Dobrze, że te poręcze są takie niskie.
Nawet Grzesio zwątpił.
Tak myślałem, że tamtędy lepiej, ale nie.
Jedź. Nie, no tu lewym śladem to może.
Jedziemy tędy.
Jasne.
No już jedź, ty prawym, Grzesiu.
Tak, na tym lepiej.
Wstaję, wstaję, wstaję. Dobra. Dzięki wielkie. Adrianek, na główkę.
Słaby zjazd, ale...
Dobra.
Takie wiesz, umycie roweru było.
No to browar po mojej stronie, wygrałeś. No, Adrianek.
Woda droga, nie? No to trzeba ten. Co myślisz o tym? Ładnie. Oho. Oho.
Ja tędy, tędy z Laurą przejeżdżam i z Marto.
To nie, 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 nie. Tutaj.
O tędy i właśnie tutaj i wyjeżdżasz w Suścu tą drogą.
Tak.
I żółty szlak się zaczyna tam na samym początku w Suścu przy gminie.
To jest lepsze niż ten singiel. Tak. No i czasem jest i wypych. Uwaga, taki dropik. Dropik w błoto, uważajcie. Ale klawa okolica. Takie wydmy porośnięte lasem. A to wszystko piach. Jak tam, chłopaki?
Był piach, woda.
To jest nawet, słuchajcie, ja mam wrażenie nawet rozwinięcie kolarstwa romantycznego, bo to jest kolarstwo taktyczno-romantyczne. Spacerowe. Takie dzikie szlaki.
Linę trzeba by było, kurna.
Ty obczaj. Co za wariat takie trasy wymyśla. Panie. Panie. To jest pionowo w górę. Ej, chłopaki, naprawdę ładnie. Warto wbić. To to chyba schody są. Chyba tędy trzeba. Schody to są dla Grzesia. O kurde. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No obróć się kierownicą, hop.
Kurde, jak wejście do chaty.
Jak wejście do chatki, tak. Dokładnie. Dobra, wjeżdżamy na józefowski singletrack. Nie, nie kocham go za bardzo, dlatego że jest strasznie dużo pod górę. Trochę mało pod zjazdów takich soczystych.
Brakuje band. Przede wszystkim brakuje band. Tu będzie fajnie. Uważajcie, chłopcy. Tu chyba będzie znowu fajnie. Tak. Bandy są za niskie. Uwaga, drzewo, drzewo, drzewo.
Chłopcy się pożywiają. Jesteśmy na singielku. No i tego właśnie nie lubię w tym singlu, czyli tych podjazdów. Chodźcie, chodźcie. Lepiej nie będzie. Przyjemne. A tu. No i singielek Józefów przejechany. Czekam na chłopaków. Mam nadzieję, że się nie pozabijali na tych zjazdach. Martwiłem się trochę o was, bo długo was nie było. A tam się nie da zjechać tędy? Co? Co?
Dół jest tylko, to nie jest kamieniołomy.
Aha.
Dół to
Tu jest coś, czy nie ma?
M T B na roztoczańskiej ziemi. O, o matko. Adrian, coś ty wymyślił. No jesteśmy tylko, że trochę w złym miejscu. Super.
Kamieniołom.
Ekstra to zrobiliśmy. Ale na dole mamy być. Dotarliśmy do kamieniołomu w Józefowie, tylko jest pewien problem, bo jesteśmy na górze. A tu taka, tak, z drugiej strony, a tu skarpa.
Z drugiej strony.
Dobra, jest! Jesteśmy, dobra, udało nam się zjechać. Olewamy wieżę. U nas nie pociąga. Uwaga, bo tu piasek jest momentami. Jesteśmy w Józefowie na rynku. O, jest pizza.